Cześć, tu mister R S P G, dzisiaj ze mną Pandusia,
Yo.
Momik
Cześć.
i ja.
Nie, nie, ciebie nie ma.
Tak, nie, mnie nie ma dzisiaj w dzisiejszym odcinku.
To człowiek mądry.
I czekajcie chwilkę.
Ja ciebie zostawiam.
W dzisiejszym odcinku czekajcie chwilkę.
<laughs> W dzisiejszym odcinku trochę sobie poczekacie.
Smuśla. <laughs>
Co za człowiek? Dlaczego on do mnie pisze?
Ej, ja, ja mam strzelić focha? Raz, dwa.
Ma ktoś coś do jedzenia?
A nie.
No tak, daj.
No nie mam, mówię.
Za pytanie ten.
No, daj ktoś jeść.
No nie mam!
Mm.
To będę jadł kwiatki.
Nie. Kwiatki jest do, kwiatki są do ogrodu.
Kwiatki, bratki i stokrotki dla Balbinki, dla Dorotki.
I tak w ogóle to jeszcze Momik ma dzisiaj urodziny, więc składajcie życzenia w komentarzach.
Sto lat. Dzięki, naprawdę.
Nie ma za co.
Teraz, to teraz już koleżanka nie będzie
No to y, ja mam za parę miesięcy urodziny, składajcie mi życzenia.
za pół roku.
Dobra, e, to to taki e, urodzinowy hejt dla Momik, poproszę.
Hej.
Hejt?
Tak, hejt.
O, diamenty <laughs> znalazłam.
To poproszę urodzinowy hejt dla Momik.
Nie. Nie.
Hejt w sensie jakim?
Żeby ją hejtowali.
O, tak, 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 ja, ja o tym bardzo
Dzięki, naprawdę.
Nie, nie, żartuję.
marzę.
Nie przyjdę na twoje urodziny.
A skąd wiesz, że wyprawię?
No, to się nie złożę życzeń.
Skąd wiesz, że cię zaprosi?
<laughs>
E, ona nie poprawi, za młoda jest. <laughs>
Co?
Nic. Nic, nic, nic nie mówiłam.
No daj ktoś jest, bo się rzucę.
To się rzucaj.
To się rzucę. Więcej z wami nie nagram.
Ludzie, nie chciałabym nic mówić, ale jestem już na trzeciej wyspie.
A ja na pierwszej.
Bo jestem pracowita. Kobita.
Doskoczę tam do wody?
Nie.
Nie. <laughs> I od razu mówię, że mam już y, trochę żelaza. Dru- dużo, dużo.
A! Prawie. mister R S P G Fell of the World.
Jej!
Mister.
Wiedziałem, co napiszę.
Mister!
Myry.
Mister.
Mister Szyn. Co?
Szynkowski, co?
mister Szynka?
<laughs>
Ja powiedziałam Mister Szyn.
<laughs> Mi- Mister Szymon.
Myślę, że Szymon. Nie jestem Szymon.
Wiem.
Michał.
M R S P, M R S P G to Arek.
Michał.
Nie, nie jestem Arek. I się cieszą, że nie jestem Arek.
A Pandusia to Natalia.
Ha, naprawdę?
Przecież to ma nick M S Natki, no to chyba ogar...
No ale dobra, ale ja mam nick mam siedemnaście, a tak naprawdę nie nazywam się Asia, tylko Dominika i nie wiem, dlaczego wszyscy mówią na mnie Asia. To jest taki...
Yy, ona kłamie, ona ma na drugie Dominika.
No ale jestem Dominika. Ja sobie zamieniłam. Bo mi się nudziło.
To wiesz co, będziesz mogła chyba zamienić dopiero jak będziesz miała osiemnaście lat, tak coś mi się wydaje.
Wiem, kurde.
Po bierzmowaniu będziesz sobie mogła wziąć drugie, trzecie, trzecie imię.
Wybrać trzecie. Na trzecie biorę Magda.
A diabla.
Magdalena Maria Monika.
No, właśnie dlatego w sumie, bo mi się podoba. Magda. Znaczy, podoba mi się Magda imię.
Podoba ci się?
<laughs> Magda imię, no.
No to z, z każdej okazji będę teraz się rzucał.
Z każdej klasy?
Okazji!
Aha. No kurde, czy ja tutaj jedyna...
Do, le-, do laryngologa, nie na YouTube'a.
What?
Dobra, co nie wyszło? Nie wyszło źle.
Ktoś dzwoni po dwóch.
Mister...
Do mamy ktoś dzwoni. Fani.
<laughs>
Albo fanki.
Fanki, panki.
Dobra, to...
Uwielbiam ją, ona tu jest. I hej, czy na mnie, co? To nie ja. Ja nie umiem śpiewać.
Dobra, co mam robić, bo mi się nudzi.
Stracić robić. Yy, ja jestem na trzeciej wyspie.
To może byście coś pokopali?
Ale ja jestem na trzeciej... I zabił łowcę.
Creeper! Creeper!
Cześć, macham ci, cześć.
Cześć! Jak to tam wyszło?
A, wiesz, tam na dole jest takie tajne przejście.
Brawo. Wszystko się nagrało, jak ładnie lecisz.
Spokojnie.
Nie miałam żelazo!
No to po co skakałaś?
Nie skakałam, tylko mnie strzeliła.
Ha!
Ej, można gdzie indziej zrobić spawna?
Nie.
No, kurde, no ja się, ja tu mówię...
No dobra, można.
No to zrób gdzieś w przestronnym miejscu, mogę z... To... O, o, właśnie, zrób jakieś ładnego, ła, zrób ładnego spawna. O.
Już.
Co?
Sorry, byłam przyjąć życzenia.
No zobacz, gdzie jest.
Cześć.
Cześć. Zrobimy drzwi z dirtu. Co prawda jest jeden, ale trudno.
Ogarnijcie, dajcie dzień. Poproście bogów o dzień.
Nie, nie jestem przy...
Bo to proszę, proszę, proszę. Co?
Nie ja.
Jest tu jakieś w ogóle inne drewno?
Bogowie, zróbcie dzień.
O, ale chmyli, chmyli.
Proszę, zróbcie dzień. Oj, co się stało? Ja, ja nic nie napisałem.
Dzień się stał.
I stała się światłość.
Jak coś, to jestem na game modzie, bo, bo ten, bo <laughs> rozwaliłam sobie, bo mi się nudziło.
Tak wiemy, że jesteś Momik. Kurde, co, co mam, co mam robić?
No, na tamtą wyspę, monstru!
A nie mam dirta, z czego mam robić?
No z tego masz robić.
Zrobię z piasku, co?
Tak.
Nie, zostaw ten piasek, zostaw piasek.
Czemu?
Dobra, na szczęście tam jest jeszcze, że... Ej, mogę cheatować?
Nie.
Ty...
Mogę, mogę sobie wziąć...
Spadam!
Ja sobie wezmę to...
Mister, zabijecie.
Przygotujcie komendę do tepnięcia.
Nie.
Ej, no dobra, no to R. Czekaj, to ma być M T P, M R, S P G, pan.
Patrzcie, jak macie napisać.
No.
Jesteś panem. Dobra, ja sobie szczytowałam do siedemnastu tego. No bo my tak bez tego nie przeżyjemy. Ja wam mówię. Nie przeżyjemy.
No, no to dobrze. No to wchodź na serwer.
No już mo- mogę?
No. Kurde, ktoś mi napisał.
Enter, enter, enter! Uff. Wcale nie były cheaty.
Nie, wcale. Tylko trochę.
Tak minimalnie.
Włożyłam żelazo do skrzynki.
Ale na przykład, na przykład y, Bremu z Maćkiem T M P L tak się tepali, jak spadał na przykład Bremu.
No wiem.
Jaksy. Jaksy. Prawie. Aż mi zadrżał mikrofon. Ma ktoś kilof? Bo ja już drugi straciłam.
No, niezbyt.
Hmm.
Smacznego.
Dziękuję.
Cokolwiek jesz.
Nic. Ona je powietrze. Żywi się tym.
Ona...
A, to, to, ty, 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 ty.
E, fanpage?
Jaki fanpage, co?
Ona fanpage?
Pandusia, ale wiesz, że ten dom miał być dwupiętrowy.
No właśnie chcę zrobić drugie piętro.
Aha, no tutaj tu będzie jedno, tutaj drugie.
Ej, a, ej, ale jej chodzi o taką grupę na Facebooku. Że taką sobie grupę i pozaprasza znajomych.
Aha.
Kurde tak, youtuber. Tak, z pięcioma widzami. Bez urazy dla niej.
Kto ma pięć widzów?
Nie, nikt nie można.
Nikt nie ma? Ktoś ma, na pewno ma ktoś.
Yy.
Udowodnię wam, że ktoś ma.
Siabada, siabada. Ej, co? Mydełko fa. Nie mogę. Się nie mogę doczekać tej śpiewaniny dzisiaj, to dlatego. Przepraszam was bardzo.
Jakiej śpiewaniny.
Nie, nic, po prostu bez... <laughs> po nagraniu i ten. Z taką jedną koleżanką idziemy do Pandusi śpiewać.
Dobrze, że tam nie będę.
Też się cieszę.
Uwa- u- <laughs>
Yy.
Co wy robicie, ludzi?
Zamieszkam.
Momik idzie, a tu jej... A tutaj drzewo urosło i ona wyrosło w, wyrosła w drzewo.
Piękne, to było super.
Co za debil postawił y, sadzonkę na, konie, na końcu wyspy?
To nie ja.
No, jakbyś chciał wiedzieć, to już to drzewo było chyba.
No chyba nie.
Ale i tak i tak da się ściągnąć.
Y, o kurde, to chyba byłam ja.
No właśnie!
A co do debila, to by się zgadzało.
Nie ma być po śląsku?
Yy, Skype. M R S P G.
Po śląsku. No zróbcie coś.
No zaraz robimy.
Odejdź!
A dobra, to już nie masz.
Chyba że się przydacie tacy pomocnik i yy, weźmiecie te dziurki, pozałatajcie.
I jabłko. Dziurga.
No kurde.
Ja, ja idę łatać dziury.
A ja będę kopaczem.
No ja idę się powiesić, znaczy spaść.
Mam tylko jedno pytanie. Mamy żelazo, okej, okej, wszystko fajnie, ale nie ma węgla. A dobra.
No jest w tym, w piecyku. No, no właśnie, połóż, połóż to drewno do
No i
O!
skrzynki.
<laughs> Ale fart!
Co?
Ale fart.
What?
Zobaczymy na nagraniu, jaki fart.
Co ty zrobiłeś?
O, ktoś mi napisał, co robię.
<laughs>
Co?
Akurat jak nagrywam.
Ej, kolejne diamenty widzę.
Ja też.
Ej, tu też są.
Mm, nie miałem tu iść.
Ej, jakie masz rzeczy?
Żadne. Czekajcie! Albo...
<laughs>
Sama miałam to zrobić. Ja miałam to sama zrobić.
I believe you can fly.
A wiecie, co teraz zrobię? E...
Nie.
Spadniesz.
Umiesz tak? Umiesz tak?
Co? Cześć.
Tepnęło mnie na spawna i tam było, że coś tam e, użyj komendy back, aby powrócić na miejsce swojej śmierci.
No to wiem.
Wcisnęłam i się pojawiłam tu. Many dzio. To ja poszukam.
R S P G.
Tu, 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 tu.
Ma ktoś jeszcze dirta?
S R.
S K K F, wypuść mnie! S K K F.
Ma ktoś dirta?
Yy, skrzynka.
Ma ktoś dirta?
Nikt. Nie.
A chce mnie ktoś zrzucić?
Ja chcę.
No to zrzucaj.
Też. Mogę?
Możesz.
Come on,
O, tak, tak, tak.
Nie zabić, tylko zrzucić.
Ty!
Zaraz ciebie.
Mogę.
No człowieku, ogarnij. Ja
Aż sadzonka spadła na twój grób. Jestem niewinna, idę kopać.
Pandusia, co ci?
No ej, ale ja mam żelazne rzeczy!
O!
Burżuazja. Idź pod jaksy.
Tak.
Kto będzie dla mnie miły i zrobi mi żelazną siekierkę?
Nikt.
Masz dwa patyki i sobie zrób.
Dzięki.
Aki, aki.
No tak, dałeś mi jeden. No dobra, już.
Dwa ci dałem. Widzowie widzieli, że dwa.
Kurde, diaks mi poleciał! Dobra, na szczęście na wyspę. Yy, dobra, użyję magicznego cheatu.
A!
Ja pi- Jak to?
Ty, że... Aha, nie kliknął rodzenie.
Leciałem pod jaksa.
Właśnie.
Czekajcie, może coś...
Lol. Chociaż można tak to robić.
Napisałam gymy zero siedem.
No, nie rób jestem. No!
Co?
Nie, nic.
Gdzie?
Nikt ma nie ruszać tych diamentów, bo jak ich nie będzie po moim powrocie, to zabiję wszystkich naokoło.
Jak umyć włosy? No przecież do mnie dziewczyny przychodzą.
Spokojnie!
No, przecież dzisiaj do mnie dziewczyny jeszcze przychodzą.
U mnie w eku nie ma żadnych diaksów.
Ale w skrzynce.
Ale u mnie w eku nie ma żadnych diaksów. Wcale.
W moim eku na pewno nie.
No dziewczyny są brudne.
Łaza! Czy Pandusi nie ma, czy mi się tylko tak wydaje?
Nie wiadomo.
Bu!
Aha, nie macie. Łaza!
Co to jest? Aha, pająk na jednym klocku, a ja, kurde, jakiś domek.
A! Nie, nie. To tak nie miało być.
Wziąłem, jak poleciałeś. No, widziałam.
Ja chciałem popisać się moim parkurem. Popisałem się. Pół serduszka.
To nie była moja wina.
Nie.